Pada śnieg, no chyba nie, znowu szaro tak. Na Eurowizję chętnych tłum, lecz wygrać nie ma jak.
Nie smuć się. Widzowie mają dla nas dużo propozycji.
Dzień dobry, witamy się dzisiaj z wami bardzo świątecznie, w takim trochę świątecznym anturażu. E, ubogim, bo ubogim, ale taki mamy budżet.
Bo blisko święta.
Sponsorem naszej transmisji jest woda z kranu.
Tak jest, dziękuję bardzo za sponsorowanie.
I od razu życzymy wam wszystkiego dobrego na nadchodzące święta, tak pokrótce, bo nie każdy ogląda do końca. A z racji tego, że jest to odcinek świąteczny, to bardziej porozmawiamy sobie z wami luźno, odniesiemy się do komentarzy, których, pis- których pisaliście.
Mhm. Tak, bo w ostatnim filmie naprawdę była masa komentarzy.
Tak.
Pierwszy raz chyba z taką w ogóle ilością się mierzyliśmy, bo no, ciężko było nawet na każde odpowiedzieć, więc...
Super odzew, dziękujemy wam za wszystkie komentarze, w których się z nami zgadzacie, w których się z nami nie zgadzacie, bo o to chodzi na tym kanale, żebyśmy dyskutowali, bo to jest luźno o Eurowizji.
No tak.
Tutaj nikt nie uważa się za jakiegoś... E...
Już powiedzieliśmy, tu nie ma ekspertów.
Tak, tu nie ma ekspertów, nikt nie uważa się za eksperta, po prostu my gadamy, wy odpisujecie, potem my gadamy z wami i tak właśnie to wygląda.
Sobie wspólnie narzekamy.
Tak, trochę wy narzekacie, trochę my narzekamy, takie wspólne pole do rozważań.
No dobra. A więc...
I zacznijmy sobie od komentarzy, które pisaliście. Myślę, że w pierwszym chociaż troszeczkę się odniesiemy.
Spróbujemy się może do tych na pewno w przypiętym komentarzu, co sobie daliśmy.
E... Tak. Ja bym na starcie chciał bardzo pozdrowić Neheriel, która powróciła do nas po pewnym czasie. Nasza widzka, która była z nami już chyba od początku praktycznie, dokładnie.
Od samego początku praktycznie.
Ona tutaj zasugerowała Jana, z czym się oczywiście zgadzamy, bo Jan w roku, w którym występował, naprawdę zrobił fenomenalny utwór. Może z występem było nieco gorzej, no ale no jest to takie trochę pobożne życzenie, żeby jeszcze kiedyś może powrócił, spróbował.
Na pewno jak właśnie wyszedł z Gladiatorem tak na Eurowizji, to było takie coś wow. Takie wow, no jeszcze nie mieliśmy takiego chyba.
No, z Gladiatorem? Tak, tak, tak. No ale pytanie, czy to był tylko Gladiator, czy potem pojawiłoby się coś kolejnego, co mogłoby, e, w sensie, czy w preselekcjach na przykład pokazałby coś równie dobrego.
Nie wiemy.
Nie dowiemy się, znaczy nie dowiemy się tego, dopóki <laughs> nie poznamy listy. E, Justyna. Pierwszy, pierwszy w ogóle komentarz, który się pojawił.
Mm.
I Justyna będzie się przewijać pod tym filmem.
W ogóle też dużo jest komentarzy o Justynie, więc można powiedzieć, że naraz na te wszystkie można powiedzieć, że odpowiadamy.
W pewnym sensie, tak, że e, nie dziwimy się, że bardzo dużo ludzi zaznaczy Justynę.
Dzięki temu.
Jest bardzo duża szansa, że pojawi się w preselekcjach do Eurowizji.
No zresztą to jest to, co mówiliśmy w poprzednim filmie, że jest większa szansa.
I jeżeli tak silny będzie odzew w ludziach, żeby to właśnie Justyna pojechała, to jest duża szansa, że właśnie ona będzie nas reprezentować.
Czy to dobrze, czy to źle? Zależy od utworu.
Dokładnie. W, w tym, w tej wie... Jejku, kaszana językowa. W jej nowym albumie jest kilka fajnych propozycji, które nie wiem jeszcze, czy będzie je przearanżowywać, czy będzie, będą w takiej formie, w jakiej są, yy, z których dałoby się coś faktycznie na Eurowizję wybrać. Ale to mówię, będziemy rozmawiać, jak już poznamy, yy, poznamy ten Poznamy listę.
Prawda.
E, chcesz się odnieść?
Dalej.
Bo ja mam tutaj...
Sara James, e, znów Jan i Nita. E, no to o Janie już mówiliśmy. O Sarze James. E, no wiadomo, była już na Eurowizji Junior. To jest trochę ten sam case co e, Roxany Węgiel.
Mogę się wtrącić?
Nie, nie możesz się wtrącić.
Dobrze, kontynuuj.
Dobra, no co chciałeś powiedzieć?
To potem powiem. Że właśnie nie do końca, bo Sara może mieć niedosyt tego, że nie wygrała Eurowizji.
A, no trochę.
I ona może chcieć właśnie próbować w tej dorosłej. Kiedyś to mówiłem, że Roxana w zasadzie już nie musi, ona ma już trofeum i dla niej po prostu kolejne próby mogłyby e, nie wyjść tak fajnie.
No. Trochę, to prawda, nie ma tej łatki zwyciężczyni, no nie? Więc, więc coś może być na rzeczy.
Sara nie ma takiej presji. Nikt jej nie powie, że no jak to, tamtą wygrałaś, a to nie dałaś rady? No właśnie nie. Yy,
I faktycznie myślę, że z jej warsztatem i tak dalej mogłaby na spokojnie tam powojować.
nie no, jest zdolną, zdolną artystką i...
Nita. Yy, mówię, nie znam akurat tej artystki już bardzo dobrze, tam kojarzę jeden utwór i jakby się zgłosiła, byłoby ciekawie. W sensie na pewno to byłby jeden z kandydatów, który potencjalnie można by rozważać do wzięcia yy, udziału.
Mhm. Dobrze, Marcin Maciejczak, od razu następny. Bardzo też często się przewijał.
Komentarz?
To jest też artysta, który ma doświadczenie sceniczne, który występował w The Voice'ie, który ma świadomość własnego warsztatu wokalnego i e, również tu zależy wszystko od tego, jaki utwór by sobie wybrał.
Tak.
No bo o performance myślę, że nie musielibyśmy się obawiać, no bo
Tak, jeśli tutaj to nie byłoby raczej sytuacji, gdzie no taki najbardziej chyba znamienity to chyba był przy, no właśnie, przy kim? To też jest dobry, dobry y, temat na film, że u kogo był najgorszy występ na żywo?
w sensie ogólnie w preselekcjach, czy ogólnie w, na scenie, na scenie tej y, już właściwej?
No z Polski powiedzmy, no niech to był. Eee, a myślę, że to jest? Tak? Dobra, nieważne. Eee, do rzeczy, co miałem powiedzieć, że Marcin Maciejczak raczej warsztatowo by nas nie zawiódł. O to mi chodzi.
Tak, mimo młodego wieku ma już pewne doświadczenie sceniczne. E, jakiś fajny komentarz, jakieś mocniejsze, bardziej rockowe brzmienie albo coś, co ma jakikolwiek sensowny tekst. Hm.
Hmm.
Znaczy, jeżeli chodzi o teksty w, w Eurowizji, to różnie to bywa. Często są takie, jak to się śmiejemy, uniwersalne o wszystkich, o, o wszystkim i o niczym, czyli takie wartości, które w teorii dotyczą każdego, ale tak naprawdę w sumie nikt nie, do, nie może tego odnieść do siebie.
Trochę tak. Ale to, to prawda, że w sumie y, z Polski, no ostatnio, nie wiem czy kiedy, kiedy ostatnio było jakieś faktycznie mocniejsze brzmienie wysłane. W Polsce raczej w takich nie, może nie tyle co nie gustujemy, to tak, nie promujemy takich.
No właśnie, nie, cho- nie chodzimy chyba za bardzo w tym kierunku. E,
Pamiętam, że w preselekcjach właśnie wtedy co Blanka była, był ten zespół taki młody, oni te...
e, Felivers chyba się nazywali, ale No to też taki był trochę pop-rock, mam wrażenie.
Feliwers, coś takiego chyba, no. Znaczy no też tam chyba występowo nie, nie wyszło tam idealnie też wtedy, ale to już abstrahując.
E, no, no tak czy siak raczej, tak jak mówisz, no, nigdy nie, nie, nie szliśmy w stronę takiej na przykład y, Skandynawowie, czyli Blind Channel, czy, czy Hatari, czy, czy Niemcy teraz ostatnio z tym, z tym swoim zespołem.
No, u nich akurat sporo to jest.
No, u nas chyba nie było czegoś takiego.
To znów jest ciekawy temat na materiał właśnie a propos gatunków, które my wysyłamy na Eurowizję.
No może. Pan Sawian i Julia Kamińska. Ja w ogóle...
A poczekaj, powinieneś komentarz tutaj, że Natasza Urbańska, bo to jest segment teorii spiskowych. Natasza Urbańska i Justyna Steczkowska, ta ustawka Piotra Klatta. Serio.
No, ja, ja tak naprawdę nie wiem, co...
Był ten komentarz przypiętych, więc no musiałem go przeczytać, tak? Dobra.
Ja nie wiem, co sądzić na ten temat, bo nie mam, nie mam do końca zdania. Nie siedzę aż tak głęboko w strukturach, żeby się wypowiadać. Jeżeli wiecie coś więcej na ten temat, jeżeli chcecie się dzielić, to to jest to miejsce. My nie oceniamy, my czytamy.
Myślę, że jakbyśmy zbyt dużo wiedzieli, moglibyśmy już to dla was nie nagrywać, więc lepiej wiedzieć mniej i spać spokojniej.
Tak. Pan Sawian i Julia Kamińska.
Um,
W ogóle połączę dwa komentarze, bo tu y, doszedł dzisiaj jeszcze y, komentarz od użytkownika Origo jedenaście sześćdziesiąt pięć. Y, Sasi i pan Sawian.
I też pan Sawian. No to można to połączyć tak.
Y, tak, bo chyba chodzi o podobny utwór jak przy komentarzu Aleksy, bo pan Sawian z Julią Kamińską nagrali utwór Bursztynowe Koraliki. Tak, to jest utwór taki trochę w stylu retro, takich powiedzmy no lat dziewięćdziesiątych troszeczkę, trochę takie disco t- takich lat i to jest takie urocze.
Mhm. No bo pan Sawian trochę ma taki styl, można powiedzieć, więc...
Byłoby to coś takiego ciekawego, no ale czy jakiegoś odkrywczego na Eurowizję? Nie wiem, nie wiem do końca. Wydaje mi się, że mogłoby się nie przebić niestety.
Wiesz co, to też dużo od roku może zależeć. Czy tego typu piosenek może być sporo, czy mniej?
Ale wiesz co, one nigdy nie miały jakiegoś tego wzięcia.
Znaczy inaczej, nie chodzi mi o to, że to może być w topce, tylko że czy bardziej wyżej, czy bardziej niżej. Bo to dużo zależy od ilości konkretnych, konkretnego stylu utworów na Eurowizji.
Hmm. Hmm. No, dobrze. To teraz y, Sasi. Sasi i Mikołaj Blaszczello z utworem Karma w, byli osobiście dla mnie, dla ciebie chyba też, tak, byli wielkim odkryciem.
Byli już, no tak.
Było to coś fantastycznego, bo połączenie muzyki folkowej, trochę elektronicznej, tam nawet taka wstawka rapowa była.
I takiego właśnie, moim zdaniem, takim idealnym stylu eurowizyjnym też to było zrobione, że faktycznie pasowało.
Tak, fajny balans, bardzo fajnie to było zrobione. Yy, wielka szkoda, bo w ogóle oni byli gdzieś tam chyba w preselekcjach na ósmym miejscu, więc yy, bardzo, bardzo daleko.
Ojej, to nie pamiętam.
Yy, a szkoda, bo utwór był naprawdę super i jestem mega ciekaw.
Już nie wiem.
Jestem mega ciekaw, co by się udało osiągnąć, gdyby pojechali.
Hmm.
Eee, dokładnie.
Dobra, to jest chyba wszystkie komentarze z tego.
Z przypiętych.
Teraz będziemy już wybierać tak trochę losowo.
No dobra, e, to którego tutaj...
Um,
Tutaj też coś o Marcinie Maciejczaku.
no Marcinie Maciejczaku to wiadomo, to, to co mówiliśmy, duże doświadczenie i no oczywiście ma.
Justyna ma duże szanse.
Ktoś tu się nie zgodził, Justyna już była, trzeba dać szansę młodym. Oczywiście Justyna była i wtedy, kiedy była, nie zajęła chyba jakiejś dobrej lokaty, tam było miejsce, w, tak, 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 w połowie, w połowie stawki chyba jakoś.
Ojej, to dawno było, to... Ale ja też nie jestem fanem takiego, że jak już ktoś był... Znaczy nie, chodzi mi, że jak już ktoś był, to niech nie idzie.
Porównywania, tak, tak.
No, czemu by miał nie iść? No w sensie...
Je, y, artyści się rozwijają, tak?
Tak, to, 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 to mi też chodzi.
Robią coś nowego, coś ciekawego. Właśnie to jest fajny przykład, że y, teraz ten album mm, Justyny nawiązuje trochę do takiej folkowości, słowiańskości tej naszej, naszych korzeni, co jest fajnym kierunkiem.
I mamy, a dlaczego nie? Jeżeli Justyna byłaby reprezentantką, a nie, tak.
Dobrą reprezentantką.
E, oczywiście fajnie, jak ktoś młody dostanie szansę, ale musi najpierw coś fajnego pokazać. No, nie zadać jej sująć, trzeba coś fajnego pokazać najpierw.
Tak. Ja tylko zobaczę dla pewności, czy nagrywamy, bo to <laughs> by było straszne.
Nie.
Kiedyś pamiętam, że straciliśmy dużo materiału.
To by cały świąteczny klimat by chyba w tym momencie...
Tak, byśmy siedzieli już tacy smutni.
Byśmy chyba nie nagrali tego po prostu.
Wiecie co? Dajmy sobie już dzisiaj spokój. O, to był bardzo fajny komentarz, nawet napisałem. Polska na Eurowizji dwa tysiące dwudziestego piątego potrzebuje piosenkę, która będzie inna od tego, co do tej pory wystawialiśmy.
No, dość długi.
Oczywiście, no bo skoro się nie udawało, to dlaczego nie?
Tak.
My potrzebujemy coś odważnego, ze świetną choreografią, występem. Yy, Nawet pokusiłabym się o wystawienie piosenki pop ballady i tak dalej. O nie wystawienie piosenki pop ballady, ale wystawienie piosenki alternatywnej. Właśnie. Yy, W Polsce...
W ogóle myślę, że y, właśnie takie piosenki alternatywne... Chyba że dokończę. Dobra, dokończę.
No właśnie dokończę, a potem się odniesiemy. W Polsce przemysł muzyczny jest dość nudny, jeżeli chodzi o kompozycję muzyczną, szczególnie popowa muzyka jest dość nudna. Warto spojrzeć w Polsce na muzykę rock, metal i folkową, bo ta muzyka jest o wiele ciekawsza niż większość piosenek puszczanych w radiu. I zachodzę w głowę, dlaczego polska muzyka pop jest tak nieciekawa, a ludzie yy, słuchają pewnie te piosenki tych wykonawców. Ogólnie powinniśmy brać przykład z Finlandii, bo oni w ostatnich latach wystawiają świetne piosenki, idą własną drogą w wyborze kandydata na Eurowizję. Ja się odniosłem do tego komentarza, podając tam przykłady nie tylko Finlandii, ale jeszcze Norwegii, tam chyba Islandii.
Mhm. O, woda mi się kończy.
I um, zgadzam się, bo bardzo fajnie by było zaczerpnąć z tego, z tej muzyki alternatywnej. Tak, nasz przemysł muzyczny obfituje w dużo fajnych em, zespołów. W ogóle był taki przykład, kiedy polski zespół folkowy Żywiołak, który nomen omen pracował z Percivalem do muzyki e, do Wiedźmina trzy, próbował z utworem Wiły wystartować w Eurowizji.
A to nie wiedziałem.
Niestety, a widzisz, to taka ciekawostka, niestety nie udało im się, ponieważ e, prawdopodobnie za wcześnie wystawili swój utwór, e, opublikowali go za wcześnie, po prostu przed tym czasem, kiedy, kiedy był dozwolony. No i niestety nie mogli pojechać. A szkoda, bo też byłoby to bardzo ciekawe. I tak, fajnie by było zrobić coś innego. Czy w tym roku się to uda?
Mm, w ogóle właśnie a propos jeszcze robienia innych rzeczy.
Hmm?
Yy, fajnie by było jakby Chociaż każdy kraj próbował jakiś styl faktycznie swój wykreować, no nie? Właśnie jak można ten taki, yy, może nie, nie szablon, tylko taką tendencję jakąś może utrzymaną, że właśnie te kraje nordyckie zazwyczaj, no zazwyczaj, znaczy zazwyczaj, zazwyczaj dają tych, te mocniejsze brzmienia.
To się nigdy nie stanie.
No jakby nie patrzeć, z nich większość jest tych zespołów, tak mi się zdaje. Nie wiem, trzeba było prześledzić.
U nich też jest trochę inna kultura, wiesz, bo tam te zespoły mają się bardzo dobrze i są też dość mocno słuchane.
To też prawda.
Kuba mógłby reprezentować Polskę na Eurowizji. O, to jest yy, tak, komentarz od tego, tej samej użytkowniczki, która opowiadała o muzyce alternatywnej.
Szmajkowski.
E,
O Szmajkowskim też już mówiliśmy, że on...
tak, pod warunkiem, że to nie będzie piosenka w stylu Europop albo w stylu szwedzkim, powinna być piosenka w stylu K-popowym z bardzo dobrą choreografią.
No ja powiem tak, yy, Kuba Szmajkowski raczej jest zbyt związany ze szwedzkimi <laughs> producentami. W sensie tak prześmiewczo oczywiście to mówię, bo ma bardzo, no tego typu utwory troszeczkę sam miał.
Ale słuchaj. Natomiast
No mów!
Natomiast gdyby udało się zrobić coś takiego, to by było faktycznie ciekawe, bo K-popu na Eurowizji nie mieliśmy. No bo nie jest to muzyka związana z naszym, e, z naszą szerokością geograficzną, chociaż teraz przebija się dość mocno.
No właśnie, szkoda, że te azjatyckie też kraje nie biorą udziału w Eurowizji.
Hmm.
No ale to ze względu na to, że Australia.
Znaczy no, Eurowizja, Eurowizja. Chociaż wiem, Australia yy, i Izrael, dobrze.
<laughs> To jest... Ale to jest kwestia tego, że tam, tam są zainteresowania, są po prostu tym Eurowizją.
Mhm.
Tam pewnie zupełnie czegoś takiego nie ma.
Yy, tu jest ciekawy komentarz. Ja bym chciał, żeby pojechała albo Dia, taka piosenkarka, ma ona piosenki bardzo związane z polską kulturą, albo Margaret. Co do Dii. Bardzo ciekawa propozycja, bo to też jest dziewczyna, która nawiązuje do kultury folkowej.
Folku. Tak jest.
Yy, I kurczę, chciałbym. Chciałbym właśnie, żeby w tym roku było coś takiego, tylko nie w stylu Tuli, która pojechała z utworem Pali się i...
Tylko właśnie wiesz, jaki jest problem, bo yy, no nie wiem też jak to wygląda, ten zarząd, wiesz, wybierający uczestników i tak dalej, kandydatów, że no wiem, ale chodzi mi o to, że właśnie jak wysłali Tulię, pomyśleli, dobra, coś nowego, coś folkowego i tak dalej.
Znaczy w tym roku to ludzie.
Wysłali Tulię, nie udało się. No i ja się boję, że o ile właśnie widzowie nie będą wybierali, to drugich takich folkowych za dużo możemy nie widzieć.
No,
Ale mówię, to jeśli chodzi o, e, o jury, bo jeśli są widzowie, no to wiadomo, wszystko jest możliwe wtedy.
zobaczymy. Hmm. No właśnie, jestem ciekaw właśnie, jak będą ludzie głosować, jak my będziemy może głosować, jak nam coś wpadnie w ucho.
Najpierw dowiedzmy się o kandydatach.
Tak jest. Margaret. To też było w tym komentarzu. Myślę, że to też jest taka dość solidna propozycja. Ale mam problem z tym, że Margaret y, też ma trochę tendencję do takiego radiowego popu trochę. I boję się, że ta propozycja mogłaby być kolejną propozycją zrobioną przez szwedzkich producentów.
Znaczy wiesz co, myślę, że ona na tyle już ma bogatą karierę i tak dalej, że na Eurowizję mogłaby na pewno coś więcej wymyślić, tak myślę.
No, zobaczymy. Eee, Carla, Ferna- Carla Fernandez. To jest kolejny, em, kolejna propozycja z młodych wokalistek, które się teraz przewijają.
Ona chyba w The Voice brała udział. Nie wiem, w której edycji.
Chyba tak.
I nie wiem, czy wygrała, ale chyba nie wygrała.
Um, <laughs> nie jestem tego pewien.
Chyba nie wygrała.
Eee, natomiast przewija się w radiu, jej piosenki są... E...
No właśnie, to jest też, też może ten sam, co przed chwilą mówiliśmy, że
To jest podobny problem jak z Margaret. Znaczy, to nie jest problem, ale no to jest chyba nie do końca coś, co wybije się na Eurowizji.
inaczej, bo my nadal jakby e, rozpatrujemy to wszystko w kategoriach kogoś, kto mógłby potencjalnie wygrać tę Eurowizję.
Albo przynajmniej być wysoko, w jakiejś pierwszej piątce, nie?
Bo też nie mówimy, że nie, no nie wysyłajmy tych utworów, bo, bo coś, no nie? Po prostu można wysłać utwory, tylko nie oczekujmy wtedy, że będą, no, wygrywały, że tak powiem.
Nie, nie, no oczywiście. Że będą w... starały się o te wyższe miejsca, tego typu właśnie
Chociaż mówię, to wszystko, to będziemy jak mantrę powtarzać. To wszystko zależy od utworu.
zależy od utworu. Dokładnie.
Bo może być wokalista, który zwykle nagrywa jednego rodzaju piosenki, na Eurowizję wymyśli coś zupełnie innego, nowatorskiego i się okaże, że to siądzie.
No, oczywiście, że tak. E, zostawiam ci ten komentarz, bo to jest
Dominik zgaduje, że chodzi o Dudka.
Dominika Dudka.
E, jestem za, ale musiałbym mieć dobrą piosenkę. Dominik nie ma słabych piosenek. <laughs> Nie, no dobra.
<laughs>
E, no tak, w sensie myślę, że tak, no nic dodać, nic ująć, no nie?
Hmm.
Lecimy dalej.
Jakiś fajny zespół niech jedzie, tylko jaki? Może ktoś nowy się znajdzie, albo ktoś zostanie odkryty?
Bardzo jestem fanem tego komentarza, bo to jest dokładnie to, co ja uważam o Eurowizji.
Może! <laughs> Może.
Jakiś fajny zespół niech jedzie. Tylko jaki? No właśnie, no nie wiemy, kto by mógł pojechać.
Coś nowego, coś ciekawego.
Coś nowego. I dlatego mnie bardzo boli, że w tym roku są te... Yy, że nie można się ogłaszać z tym. Bo wtedy, no wiem, że yy, nawet widzowie mówili, że ale to jest po to, żeby nie robić takiego zaśmiecenia, że tak powiem. Yy, tak.
Sztucznego szumu wokół siebie.
Że nawet jak ktoś nie chce jechać na Eurowizję, to i tak powie, że chce, żeby sobie zrobić szum. Ale dzięki temu czasem też się znajdowało takich mniejszych twórców, którzy potencjalnie by chcieli.
Znaczy, argument był taki, żeby osoby, które nie traktują Eurowizji jako faktycznie coś, cel, tak?
No nie, szczerze nie zamierzają jechać, ale po prostu, żeby się wybić.
Tylko po prostu robią sobie na tym popularność. Ale wydaje mi się, że nawet zespoły, które po prostu robiły fajną robotę, mogły się pokazać w ten sposób, w jakiś sposób.
Tak.
No ale to, to już każdy oceni indywidualnie, tak? Czy ten punkt jest w porządku, czy trochę mniej.
Eee, Kaśka Sochacka, też właśnie tutaj widzę, że przewija się artystka z, z, sprzed, tak, z paru lat.
Mogłaby, w sumie. Oczywiście, jeśli by chciała.
Sana z Soblem. Mm, im się chyba nie opłaca po prostu.
Eee, to raczej chyba jest niemożliwe.
Raczej szkoda im czasu na takie rzeczy, tak myślę. Oni mają dość dobrą pozycję na scenie polskiej.
W sensie, no nie jest im to potrzebne w żadnym stopniu.
Eurowizja byłaby chyba tylko takim zawracaniem głowy dla nich. Tak mi się wydaje. No, tak jest.
Jeszcze tam, y, mówię, bo się prawdopodobnie podpisuje te wszystkie papiery z, z telewizją, żeby tam...
Mm, no możliwe, że to nie, nie, nie chciałaby się tam e, za bardzo, nie chcieliby się w to angażować.
No są jakieś te kontrakty pewnie dziwne i... O, tutaj też był komentarz. Y, kiedy zaczniemy reakcję na piosenki na Eurowizję dwa tysiące dwadzieścia pięć? Y, no wi- wiadomo, chodzi o inne kraje i tak dalej, które już są wypuszczane.
Tak, tak, tak.
No to my się nie zamierzamy z tym spieszyć. Na spokojnie do tego podchodzimy.
Zaczniemy, jak poznamy polskiego reprezentanta. Czy też reprezentantkę.
Tak, czyli po, po czternastego lutego około.
Mhm. I wtedy, wtedy będziemy nagrywać resztę.
Dopiero.
I będziemy, tak jak w zeszłym roku, odnosić to do naszych, naszych reprezentantów.
A, do, będziemy porównywać oczywiście.
Dokładnie. Lepsze czy gorsze od Luny i te sprawy.
Stały punkt, stały... Ja, ja bym jeszcze w ogóle to zostawił, tak jeszcze, żeby było memicznie. Czyli w tym roku jeszcze byśmy oprócz do naszego kandydata, czy go jeszcze Tak, jest.
Czy lepsze czy gorsze od Luny? Pomyślimy. Myślę, że...
Dobra. To już zobaczymy w sumie w przyszłości.
Mm. Margaret na żywo śpiewa słabo. Już raz próbowała i na żywo było słabo.
Powiem tak.
Y, byłem na koncercie Margaret kiedyś, <laughs> tak szczerze powiem. E,
Ale też dawno, czy...
nie no, dwa lata temu chyba.
A to, no to raczej nowie.
Nie było jakoś bardzo źle. No ale czy, czy to było jakoś niesamowicie dobre, to też tak
Nie wiem, na żywo nie słyszałem ostatnio, nic się nie wypowiem.
nie byłem aż tak oczarowany. No możliwe, że tutaj y, użytkownik Paweł Krasicki sześć sześć jeden osiem ma, y, ma rację.
No już bez tych cyfer. Tak byśmy tutaj numerowali takie.
Znaczy no, taki nick.
No ale to jest... A dobra, już nieważne. To z YouTube wymaga.
Tu jest dość szeroki, że tak powiem, szerokie spektrum <laughs> artystów z różnych, z różnych muzycznych środowisk.
Tak, dziękujemy też za te komentarze wielu artystów, które były wypisane, ale ciężko się odnieść do wszystkich naraz, wiadomo, że
Tak, tak, tak. No, czy któryś z nich się pojawi, bo tutaj się pojawia Michał, Anioł, Boka, Franklin, Tony, Joru, Oxford Drama, Kolas, Mary z Polski i wielu, wielu innych.
być może ktoś z nich by chciał faktycznie wziąć udział i może wziął w tym roku.
Kto wie, kto wie.
Zobaczymy. Co tam dalej?
Eee, płyta Justyny, powrót Michała Szpaka.
Płyta Justyny jest, to prawda, istnieje.
Jest, płyta Justyny się podoba, dobrze. Powrót Michała Szpaka. Ktoś tam pisał, że...
Hmm.
Mm, a chyba kawałek dalej zaraz jest ten komentarz.
Kurczę, może, może to będzie niepopularna opinia, Ale ja nie byłem fanem Michała Szpaka na Eurowizji. Pomimo dobrego miejsca. Nie, mnie ta piosenka nie porwała. Osobiście.
Szczerze mi się wydaje, że Michał Szpak jest po prostu eurowizyjny sam w sobie. On ma taki charakter, yy, taką, taki wygląd sceniczny i w ogóle zachowanie, które,
A no to tak. No to tak. Ja mówię o piosence, która była w sensie. Ale no, jeśli chodzi, żeby pojechał drugi raz
które pasuje ludziom, no, na Eurowizji.
z dobrą piosenką.
Ale no zobaczymy, zobaczymy. No, mówię, możemy snuć tylko domysły na podstawie tego, co piszecie.
O, tutaj też jest dużo artystów.
Też jest dużo artystów.
Takich bardziej yy, już...
Tych już, no, którzy mają wyrobioną pozycję na scenie.
Dokładnie. Właśnie i to jest problem chyba z tymi artystami, którzy mają wyrobioną pozycję, że im się po prostu nie opłaca i chyba nie chce po prostu, no nie?
To, co mówiliśmy przy Sanie i Soblu, czy też Sobelu.
Chociaż może nie wszyscy, bo wydaje mi się, że stąd przykładowo um, no właśnie, przykładowo.
Ja bym Enej na przykład widział. Albo Lemon.
Myślisz?
Właśnie z tych, które mają takie folkowe zacięcie.
O, w sumie?
Lemon, y, kultura łemkowska, Enej taki polsko-ukraiński miks. Coś ciekawego. I to by było też ze...
A taka Daria Zawiałow myślisz, żeby chciała pojechać?
Hmm. Z Darią to jest tak, nie wiem, trudno mi powiedzieć.
Hm.
W sensie ona ma, ma, ma niby tą pozycję na scenie wyrobioną, dużo jej się w radiu puszcza, ale
Nie wiadomo, tak, <laughs> kurde. Ale szczerze, mi jakoś pasuje. Nie wiem czemu, no nie, że...
że pasowałaby ci na Eurowizji.
Tak, znaczy inaczej, że jest jak, jakiś procent możliwości. Bo przykładowo przy takim podsiadłu, no to nie widzę wszechświata, no nie? Ale tutaj mam takie, że ej, a może istnieje taki, wiesz, procencik mały?
Hmm. O, tutaj chciałem się odnieść, bo...
No.
E, pa, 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 pa. Tak, napisaliśmy, że być może w końcu w tym roku uda się po yy, kiepskich latach wbić jakieś top dziesięć. I tutaj użytkowniczka Paulina Maria odniosła się, że jakie top dziesięć? Nie liczcie na to, mamy kiepskich artystów. No nie, mamy naprawdę dobrych artystów.
Znaczy inaczej.
Mamy z czego wybierać.
Trzeba się trochę zgodzić.
Tylko...
No bo mamy kiepskich artystów wysłanych już na Eurowizję przez ostatnie lata.
Do, o tak, dobrze, dobrze. To jeżeli, jeżeli w ten sposób ten komentarz był napisany, to się zgadzam.
Więc ten komentarz zależy, jak tutaj rozpatrujemy.
To propozycje były takie...
A, a kto wie? Inaczej. Ja bym tu podzielił na dwa, bo jakie top dziesięć? Ja się zgodzę. Ja myślę, że ciężko nam będzie <laughs> zdobyć top dziesięć.
Może kiedyś, no może się uda.
Ale artystów myślę, że mamy nie najgorszych.
Dobrze, dobrze. Justyna, znowu tutaj Sara James, Jan, Sylwia Grzeszczak, proszę bardzo.
O, w ogóle sam się nad tym zastanawiałem tak szczerze, jak słyszałem właśnie y, latawce Sylwii Grzeszczak w radio, myślę, ej, to by było dobre na Eurowizji, tak mi się wydaje.
Hmm? Hmm?
Tylko że no znowu, no czy Sylwia Grzeszczak by w ogóle chciała wziąć w tym udział?
No ja... Kurczę, no to zależy już indywidualnie od każdego artysty, no bo...
Ale mówię, myślę, jakby wzięła udział w preselekcjach, myślę, że ludzie chętnie by na nią zagłosowali i, i na spokojnie mogłaby wystąpić. Nawet z tym utworem.
Może, może, lecz nie musi.
E, tutaj ktoś wspominał o Dziarmie.
Dziamarze. Dziarmie, przepraszam.
Tak, e, no to jest taki polski...
Nie rozumiem, czemu w tym kraju jeszcze nikt nie ogarnął, że Dziarma mogłaby chociaż spróbować.
Oczywiście, mogłaby.
Znaczy inaczej.
Może spróbować swoich sił na preselekcjach.
Może to nie jest kwestia, że ludzie nie ogarnęli, ale pytanie, czy...
Czy ona by chciała?
Tak, bo inaczej, to nie jest tak, że ludzie zgłoszą kogoś, ten ktoś, hej, jestem zgłoszony, <laughs> tylko...
Bo... Znaczy czasem tak jest, no Najmanowi napisali, to chciał, <laughs> no, ale nie wyszło troszeczkę.
No nie, no to, że on źle to zrobił, to inna sprawa.
No...
Chyba że też specjalnie to zrobił, żeby był wokół niego, nieważne.
Właśnie to jest też ciekawe, czy on to robił pod zadymkę, czy naprawdę coś z...
No ale inaczej, z drugiej strony, jakby miał to robić pod zadymkę, to czy coś na tym ugrał? Tak naprawdę?
No trochę o nim, przez chwilę o nim mówili, że próbował na Eurowizji.
No ale to inaczej. Zazwyczaj, jeśli robisz coś, żeby było tobie głośno, to jakoś to wykorzystujesz. Bo samo to, że jest o tobie głośno, no to ci nic nie daje.
Jak nie mu, jemu nie daje? Oczywiście, że daje.
Nie, nie, no, przepraszam, czy mm, jakby w tym momencie wypuścił jakąś, nie wiem, album cały, czy cokolwiek, albo drugą piosenkę, albo cokolwiek, faktycznie mogłyby mu to dać, ale...
To, to jest... No.
Ale on to już wypuścił wcześniej, chodzi mi.
No tak, ale może kto wie, za, zabrał się teraz za ten pas, może nagra coś nowego.
A nie, inaczej, chodzi mi o to, że jak już ten... A, dobra, nieważne. To przejdźmy dalej do komentarzy może. Yy, znowu Daria?
Eee, Ciarma, Daria...
A nie, to ta zwykła Daria. O Darie, Darii też już mówiliśmy w komentarzu.
Ta... Nie. Nie mówiliśmy o Darii Marx.
Mówiliśmy o niej.
Mówiliśmy o Darii Zawiałow.
Ale mówi w tamtym odcinku, że no, wydaje mi się, że co już z, z innej porównywaliśmy, że te takie popowe kawałki radiowe, no nie?
A, w poprzednim. No tak, no one są jednak troszeczkę...
W ogóle mam wrażenie, że ostatnio dużo takich właśnie wysłaliśmy. Przecież yy, ta solo, Blanka, teraz Lunę wysłaliśmy.
Luna, no, radiówki takie.
Yy, też jeszcze wcześniej był ten Brzozowski. Też przecież on nie był wcale tak dawno.
Right.
Też, więc yy, no, na, na ileś tam utworów przez ostatnich lat to większość takich radiówek wysyłaliśmy.
Hmm.
I to też nie takich, może nie powiem, że wyjątkowych, ale takie...
No tak, no. Nie wyróżniających się.
Tak, takie, że w radiu pogra, okej, ale...
Ale na Eurowizję wiele nie zwojuje.
<laughs> Czy pogra w radiu jako zwycięzca Eurowizji? Raczej nie.
No właśnie, szkoda, szkoda, szkoda.
Um, co tam dalej?
No i to w zasadzie byłoby tyle. No, jeszcze tutaj odniesienie do Justyny, że dużo zwojowała swoim utworem Witcher. No to tu już bardziej odniosłem się.
No dla siebie tak.
No i zobaczymy, czy w tym roku też zwojuje. I to by było chyba na tyle, jeżeli chodzi o wasze komentarze.
No tyle. Oczywiście na, na wszystkie nie odpowiedzieliśmy, bo ten film trwałby godzinę albo no może tam bez przesady.
Nie na wszystkie, bo jest ich dużo, tak? A i tak trwa już prawie pół godziny. A wiadomo, że idą święta, pewnie macie jeszcze mnóstwo przygotowań, także możecie sobie puścić w tle, żeby nie przeszkadzało.
Tak jest.
I co?
Podczas lepienia pierogów czy czegoś tam, dobrych yy, potraw wigilijnych.
Albo uszek. I słuchajcie, wszystkiego dobrego dla was na przyszły rok, na te święta. No i dla nas, jako dla kraju, dobrego reprezentanta w końcu.
No dokładnie.
Tego życzymy sobie i wam. I widzimy się prawdopodobnie już, by nas było stać.
Życzymy sobie i wam. Dokładnie.
Dobrze.
Kurde, z męskiego grania wysłać. Dobra, nieważne. Yy...
Widzimy się prawdopodobnie w przyszłym roku, także trzymajcie się i do zobaczenia.
Tak. Cześć.